Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tutaj jestem.
Kim jesteś? Ale jesteś ładny.
Jestem lisem.
Chodź się ze mną pobawić. Jestem taki smutny.
Nie mogę się z tobą pobawić. Nie jestem oswojony.
O, przepraszam. A co znaczy oswojony?
Nie jesteś stąd. Czego tu szukasz?
Szukam ludzi. Co znaczy oswoić?
Ludzie mają strzelby i polują. To bardzo uciążliwe. Hodują też kury. To ich jedyne zajęcie. Szukasz kur?
Nie, szukam przyjaciół. Co znaczy oswoić?
To coś, o czym całkiem zapomniano. Oznacza tworzenie więzi.
Tworzenie więzi?
Otóż to. Na razie jesteś dla mnie małym chłopcem, podobnym do 100 000 małych chłopców. Nie potrzebuję cię, a ty nie potrzebujesz mnie. Jestem dla ciebie lisem, podobnym do 100 000 innych lisów. Jednak, jeśli mnie oswoisz, będziemy sobie nawzajem potrzebni. Staniesz się dla mnie jedynym na świecie, podobnie jak ja dla ciebie.
Zaczynam rozumieć.